Siemano, <clears throat> witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, tak zaczynamy od obkoszenia kukurydzy tutaj dookoła, żeby można było swobodnie jeździć samochodem. E, fakt, no teraz dałoby się jeździć normalnie nawet tu, gdzie jest kukurydza zasiana, ale myślę, że na przestrzeni kilku tygodni roślina troszeczkę wystartuje i zanim generalnie przyjdzie do żniw, e, no to słabo będzie tutaj samochodem się poruszać. Więc obkaszamy tutaj dookoła, od razu Łukasz jedzie za mną prasą i zbiera, tak żeby tutaj ten pokos oczywiście nie został zmarnowany. E, mimo że działka ogólnie jest ogrodzona dookoła, myśliwi postawili nawet ambonę, więc widzę, że chyba jest pomysł na to, aby tutaj pilnować, ale powiem wam szczerze, że jakoś nie wierzę, że dziki się tutaj nie przykolegują do tej kukurydzy. Choć i tak mamy już dwie doby od zasiania i na razie jest tutaj cisza. Także jeszcze się echo po lesie, słuchajcie, nie rozeszło, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Lepiej po prostu mieć swobodny dojazd samochodem w każdej chwili. Będzie można tutaj dojechać i sprawdzić, co się z plantacją oczywiście też dzieje. No cóż, mamy naprawdę bardzo sucho. O ile uprawa wyglądała bardzo fajnie, talerzówka wyciągnęła dość sporo wilgoci, tak teraz po samych zasiewach niestety już jest troszeczkę lipa, więc mam nadzieję, że po weekendzie spadnie nam tutaj troszeczkę deszczu i zasili na pierwsze wschody właśnie nasiona, aby troszeczkę tej wilgoci dostały. <laughs> Powiem wam, wbrew pozorom te żyto naprawdę wygląda tutaj rewelacyjnie. Zobaczymy, jak to się potem przełoży. E, tutaj fakt już jest praktycznie w większości wykłoszone. E, no ale tu jest taki w sumie chyba ostatni gwizdek, żeby jeszcze je ściąć na zielono. Mam nadzieję, że krowy to zeżrą. E, ale tak między Bogiem a prawdą naprawdę wygląda to bardzo fajnie. O, dziś kamyczek był. Tutaj troszeczkę było miejsce mokro, więc widać takie wylegnięcia, wy-, wymoknięcia znaczy się, e, więc szału nie ma, ale tam dalej jak już jechać, będziemy za chwilę też jechać, naprawdę bardzo mi się podoba e, te żytko tutaj, więc myślę, że coś ciekawego z tego wyjdzie. No tutaj będzie taki jedyny moment, jak deszcz popada, to może być trochę kiepsko z przejazdem samochodem na tej glinie, no ale myślę, że chyba nie będzie, nie będzie aż tak źle. Ogólnie no to mógłby Łukasz w zasadzie zaczepić sobie czołówkę i generalnie jechać i kosić i zbierać, z tym, że no jak widzicie tutaj taki zakamarek z amboną, Eee, I tam też obkaszaliśmy na początku troszeczkę pryzmę, więc byłoby mu ciężko manewrować z kosiarką i z prasą. W związku z czym jak już miałem i tak kosiarkę podczepioną, rzut kamieniem praktycznie od domu jest ta działka, no to już mówię, dobra, obkoszę na spokojnie eee, i, i, i tyle. Więc tak to wygląda. Fajnie, że ta ambona tutaj stoi, mam nadzieję, że będą chłopaki coś z niej widzieć. Też im się przyda te obkoszenie, będą mieli swobodny dojazd tutaj samochodem czy cokolwiek, więc myślę, że dobra decyzja, nie zbiedniejemy od tych kilku metrów naokoła, jeżeli chodzi o ziarno, ale zobaczcie, tutaj już naprawdę wygląda to bardzo sensownie. Wyskoczyło też i to bardzo do góry. No i co prawda, słuchajcie, w ostatnich odcinkach, można powiedzieć, testy co nieco już zakończyliśmy, ale jak zakładałem, talerzówka Granosystemu jeszcze u nas zostaje. No i jak wam mogę zademonstrować, została. Powiem wam, że bardzo fajnie i konkretnie to wygląda z tyłu ciągnika. Ciągnąć taki kawał żelastwa. Eee, została po to, bo zastanawiamy się jeszcze nad jej zakupem, ale wszystko może i dzisiaj się rozstrzygnie. Zobaczymy, czy Jeleń sześć dwieście piętnaście R da sobie radę już w takiej typowej uprawie. Zobaczymy też, jak będzie się ona zachowywała, ponieważ jak wiecie, e, zebraliśmy żyto i teraz plan jest taki, aby to stalerzować. No i spróbujemy z Łukaszem na sztukę zasiać tam trochę owsa. Zobaczymy, będzie woda, to wzejdzie, nie będzie wody, nie wzejdzie, więc e, to taki test, można powiedzieć, na tych e, sześciu hektarach zostanie wykonany. E, więc e, też jestem ciekaw, jak to wyjdzie. I tak chcemy tą talerzówkę gdzieś przetestować, więc jak już pole będzie teoretycznie uprawione, no to spróbujemy, aby trochę tego owsa tam może jeszcze udało się zdobyć na materiał zielony. Więc taki, taki jest plan. Zobaczcie, w jednym roku dwie uprawy, jakby to się udało zrealizować, to naprawdę <clears throat> jest to bardzo dobry progres. Także lecimy. Talerzóweczka prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało w prawdziwej praktyce. No słuchajcie, trzy przejazdy <clears throat> wykonane. Ogólnie tak to wygląda z tyłu. Wiadomo jest, że tak zielone ściernisko nie zamieni nam się nagle tutaj w czarną ziemię. Tego nie ma co się spodziewać. Ale widzę, że ta talerzówka, no, robotę robi. Łukasz w miarę równo też jeździ, nie podskakuje, czyli żadnych kołtunów nam nie wyciąga. Wał spełnia swoją robotę, za chwilę wyjdziemy na zewnątrz, to mniej więcej ocenimy, jak to wygląda z bliska. Jeżeli chodzi o traktor, to powiem tak.
Nie czuję, żeby brakowało mu w tym momencie mocy, mimo że działka nie jest, słuchajcie, prosta, bo mamy tu kilka takich ładnych skłonów, nawet bym powiedział. Więc jest lekko wymagająca, zresztą można zobaczyć to z lewej strony. Nie czuję, żeby gdzieś ten traktor tutaj się specjalnie męczył. Obroty, obroty trzymam tak na tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, fakt, że to reguluję nogą. Nie ustawiłem sobie tutaj żadnego tempomatu, ale nigdzie nie wyświetliło mi się, że potrzebuję e, tutaj dodatkowego boosta, tak jak w R C mamy. Więc, więc nie jest, nie jest źle. Nie jest źle, słuchajcie. Ciężko się przyzwyczaić do takiego większego gabarytu sześciometrowego. Więc tutaj jeszcze, jeszcze takiej wprawy dobrej nie mam. Ogólnie nie, ry-, <clears throat> nie ryję też tak specjalnie głęboko. Tam na tej podziałce jest ustawione między cztery a osiem centymetrów, więc przyjmijmy wartość sześć centymetrów, że na taką głębokość talerzówka tutaj wchodzi. Uważam, że też tutaj nie ma co przesadzać i głębiej szukać e, szczęścia. Może i my jesteśmy trochę przyzwyczajeni z tego naszego granosystemu, że tam się te talerz-, talerzówki wkładało w ziemię, ile fabryka dała, a potem rzeczywiście ta uprawa wyglądała tak, jak wyglądała. No gdzieś zawsze był błąd popełniony i pytanie, czy to był błąd po stronie właśnie operatora, czy błąd y, w tematyce samej maszyny. No zobaczymy, tak to na razie wygląda po Bednarze. Średnio utrzymuję tym taką prędkość między dziesięć a dwanaście kilometrów na godzinę, chociaż uważam, że te dwanaście tutaj no, jest niepotrzebne aż tak bardzo na tych nierównościach, ale tutaj co chcę zauważyć, John Deere, słuchajcie, sobie z tym świetnie radzi. Średnio spalanie mam na poziomie dwudziestu sześciu litrów na godzinę. Zaraz zobaczymy, jak to wychodzi na hektar, a na hektar wychodzi osiem przecinek cztery litra. No i co też jest ważne, Eee, aha, bo tutaj średnia wydajność jest zaniżona, bo przed chwilą miałem przestój, więc zaraz się spróbujemy rozpędzić troszeczkę szybciej, zobaczymy, jak to średnio tutaj wygląda. Już mam teraz równiejszy kawałek, to będę sobie wjeżdżał w co drugą ścieżkę, żeby nie tracić czasu na manewrowanie. Zobaczymy, jak się w ogóle G P S z nią utrzymuje, czy gdzieś nie ściąga na lewą czy prawą stronę. Dobra, i lecimy. Hektar dwadzieścia już zrobiliśmy.
osiem przecinek trzy litra, tak jak właśnie wspominałem przed chwilą, także całkiem ok. No i co najważniejsze, no jeleń sobie z nią radzi. Bałem się, że może być gorzej, chociaż teraz tak naprawdę zaczniemy góreczki i zobaczymy, jak na takich bardziej zaawansowanych terenach będzie to wyglądało, czy utrzymamy prędkość, czy będziemy musieli redukować. Na pewno minusem w jeleniu jest to, że jest troszeczkę za lekki. Jakby te dwie tony ważył więcej, to powiem wam, byłoby, byłoby co robić. No i tak to wygląda, słuchajcie, na ziemi. Fakt też jest taki, że te talerze no już swoje też przepracowały w tej maszynie, nie da się tego ukryć, więc być może nie podcina tak jakbyśmy, tak jakbyśmy chcieli. Ale muszę przyznać, że no wał też <clears throat> robi tutaj robotę. Te nasze strunowe na pewno by nie zrobiły czegoś takiego, pozostawałyby takie kocie łby. A tu jednak mamy to do siebie, że ten wał tandemowy dociska jeszcze, więc ta darnina, znaczy darnina, no ściernisko jest tutaj w tym momencie bardziej przyciśnięte i nie pozostawają takie te garby. Yy, no cóż, no sześciometrowa maszyna przy dwustupiętnastokonnym traktorze. Szczerze, na upartego no można byłoby mu tą moc nawet zwiększyć, gdyby jakaś była potrzeba, ale na razie nie odczuwam tutaj jakichś braków. Więc yy, pracujemy, słuchajcie, dalej. No i cały czas mam mętlik w głowie. Zostawić czy oddać. Zobaczymy, jakąś decyzję trzeba będzie na pewno, na pewno podjąć. Ale sześć metrów, słuchajcie, robi robotę. Pola ubywa od razu. Yy, bardzo by to uprościło wiele uprawek pożniwnych. Więc no, szczerze mówiąc, sześć metrów to już jest coś. sześć metrów i ewentualnie te nasze cztery i pół w granosystemie. Jakbyśmy tak na dziesięciu metrach zaczęli pracować, to, to naprawdę można już całkiem spory areał dużo szybciej zrobić. <clears throat> No zobaczymy, co będziemy mieli pod górkę. <clears throat> dziesięć na godzinę, szósty półbieg, obroty jakieś tysiąc siedemset. I próbujemy się wdrapać. Wykorzystanie mocy sto czternaście procent. Widać, że traktor coś tam grzebie. Ale zobaczcie, dziesięć kilometrów na godzinę utrzymujemy. Także nie powiem, John Deere ma tą moc jednak. Nie brakuje. Nie jest oszukana, <laughs> jak to co niektórzy mówią.
Nawet C siedem uda się włączyć, ale tu już widzicie, przekraczamy dwanaście kilometrów na godzinę. Chociaż nie powiem, bo dużo lepiej na pole wygląda przy większej prędkości. I teraz tak jeszcze, słuchajcie, z ciekawości jeżdżę już po tym, co zostało stalerzowane. Jakieś tutaj poprawiam paski, które, no jednak powiem wam, że na sześciu metrach e, też nie można specjalnie poszaleć z równością pola. Tak, synek, jedziemy z równością pola ze względu na to, że e, maszyna tutaj to nieco, nieco inaczej kopiuje jak te czterometrówki, które mieliśmy, więc to już też widać tutaj na pierwszy rzut oka, że nie było do końca równo. Niemniej jednak, co jest dla mnie ważne, e, tak sam z siebie przejechałem się po tym, co już ta talerzówka zostawia za sobą i powiem wam, że wygląda to całkiem dobrze. Nie czuję się jakoś, żeby tutaj traktor skakał jak szalony na tych, e, na tych dziurach, także jest całkiem w porządeczku. No i druga sprawa to to, że już po jednej już wiadomo, ten uciąg nie będzie ten sam jak za pierwszym razem, więc traktor sobie też radzi naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Więc do takiej uproszczonej uprawy myślę, że ta talerzówka nawet jakby się chciało dwa razy uprawić ściernisko, też zrobi dobrą robotę. Miejscami czarno się robi. No więc słuchajcie, zakończamy ogólnie działeczkę. Nie zasialiśmy całych siedmiu hektarów, tylko tak jak tutaj widać pięć hektarów, ze względu na to, że już nie mamy więcej nasion owsa. I tutaj te boczne poprzeczniaki zostawię nieruszone, zobaczymy, będzie porównanie, czy może coś z tego żyta, słuchajcie, odbije. Także talerzówka na pewno naprawdę sprawdziła się tutaj bez dwóch zdań, nie ma, nie da się tego ukryć. Tu mniej więcej możecie zauważyć na telefonie ee, zdalna rozmowa na Teamsie właśnie z grupami roboczymi, z chłopakami z protestu rolników. Co o którejś dzień właśnie takie spotkania są, są debaty, są rozmowy. E, także tutaj ustalamy, debatujemy, e, o czym rozmawiać z ministerstwem i jak to dalej miałoby ewentualnie wyglądać. Ale to nie o tym dzisiejszy odcinek, tak wam chciałem przy okazji pokazać. Zawsze o godzinie dwudziestej takie e, spotkanka się, słuchajcie, odbywają. Ze mną synuś, mamusia przywiozła, nie? Powiedz siema. Powiedz siema.
Siema.
Siema, pięknie. Uczy się nagrywać. No, także słuchajcie, dobrnęliśmy do końca i składamy maszynkę.
Nie wiem, nie wiem co z nią zrobić, nie wiem czy ją zostawimy, nie wiem czy ją odwieźć, powiem wam, mam bardzo wielki mętlik w głowie, jakąś decyzję trzeba będzie podjąć. Szkoda jej odwozić do Stargardu, bo już mogłaby zostać. Natomiast no tutaj jeszcze by trzeba było troszeczkę ponegocjować z ceną. O, tutaj go troszeczkę podniesiemy i podniesiemy też troszeczkę na cięgnach. Ok. Maszyna gotowa do transportu, także śmigamy, synek, na gospodarstwo, na przyczepko, tak? Zobacz jak tata złożył, ale patrzy, co? Złożył tata maszynę? Tak? Super. Jedziemy, tata zapnie pas Ignasiowi, tak? I jedziemy już drogą, będziemy teraz jechać. Słuchajcie, ze średnich wyszło siedem litrów na hektar, więc bardzo dobry wynik. pięć przecinek trzynaście hektara. Nie wiem czemu ta średnia taka dwa przecinek jeden hektara na godzinę, ale też dużo się zatrzymywaliśmy, bo tam Łukasz miał problemy z siewnikiem, może dlatego ta średnia się tak oczywiście tutaj zanurzyła, bo normalnie powinniśmy mieć co najmniej wydajność na poziomie sześciu hektarów na godzinę. Także taki kawałeczek tutaj przyjeżdżamy, pykamy i jedziemy w przeciągu godziny. Średnio komputer tu wskazuje, że mm, traktor spalił piętnaście litrów na godzinę, więc szczerze mówiąc e, jest to całkiem spoko wynik. Zresztą tak jak tutaj widać trzydzieści sześć litrów. E, jeździliśmy dwie godzinki, e, więc tutaj można powiedzieć, że się pokrywa co nieco te spalanie, bo, bo tych przestojów było troszeczkę więcej. E, no ja też tutaj się specjalnie nie spieszyłem, więc mówię, ta średnia wyszła jaka wyszła, więc, więc tak to na obecną chwilę wygląda. Próbujemy zjechać tutaj jakoś bezpiecznie z tego skłonu, chociaż nie chciałbym jechać tak boczkiem, ze względu na to, że ta talerzówka, zobaczcie, jest dość wysoko jest usadowiona. No i nie wiem, jak, czy będzie miała tendencję wywrotu, czy też nie. Wjechać było dużo prościej <laughs> jak zjechać, ale, ale jakoś tutaj wykombinujemy, żeby było oczywiście bezpiecznie i bezproblemowo. Także słuchajcie, to byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. Najważniejsze wnioski to takie, że jeleń dał radę. Maszyna swoją robotę zrobiła i jak widać się sprawdza. Więc widzę, że na pewno taki wał tandemowy zrobiłby robotę w naszych talerzówkach i to niejednokrotnie. Więc teraz tylko kwestia tego, e, czy jakąś decyzję podejmiemy. No ale myślę, że o tym dowiecie się w kolejnych nagraniach, w kolejnych odcinkach. Będę starał się o tym więcej mówić. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.